Okej, moi drodzy, mamy dzisiaj do czynienia z filmem, na który długo czekałem, ponieważ chyba na Sundance czy w Toronto, już zapomniałem, gdzieś debiutował na festiwalu, słyszałem naprawdę dobre opinie. Chyba był w Polsce grany w niewielu kinach, jeśli w ogóle teraz wiem, że w Warszawie chyba jest w jednym, jest tutaj dużo chyba, to jedna z tych produkcji takich niszowych, gdzie coś tam niskobudżetowo się przebiło do mainstreamu, bardziej tym takim pocztą pantoflową, ale no właśnie, od paru dni jest w zagranicznym streamingu, także można go wreszcie jak nie w kinie, to dorwać w domu, więc udało mi się obejrzeć dziwaczną, niskobudżetową produkcję odwołującą się do slapstickowego kina niemego. Eee? Hundred of Beavers, czyli setki bobrów. Dobrze, że nie Hundreds of Beavers, bo już myślałem, że będzie to coś a la Nicolas Cage czy John Malkovich w jakimś takim, wiecie, dużo Justinów Bieberów. Padumc. Ej, film jest oparty o durny, absurdalny humor, mogę sobie pozwolić na suchara. A Setki Bobrów to debiut reżyserski pełnometrażowy pana Mike'a Cheslika, który opowiada nam historię Jeana Kajaka, granego przez Rylanda Brixona Cola Tewsa. Cokolwiek się czyta. Współscenarzysty filmu i praktycznie jednego takiego głównego aktora, którego cały czas śledzimy. I no właśnie, dzieje się to niby w jakiś tam Wisconsin, zima, stare dobre czasy umierania na, z głodu, zimna i tak dalej. I chłop po prostu próbuje przetrwać, a jest to czarno-białe, odwołujące się do kina niemego, no ale de facto nie jest nieme, to znaczy praktycznie nie ma dialogów, natomiast jest, są i dźwięki, i muzyka i tak dalej, i dźwięki otoczenia, więc sound design jest jak najbardziej ciekawy. I mamy coś pomiędzy Looney Tunes <laughs> a Busterem Keatonem czy Charliem Chaplinem. I tak, moi drodzy, muszę powiedzieć, że bałem się troszeczkę jednego przy tym filmie, to znaczy trwa on godzinę, tam chyba czterdzieści osiem jest napisane, czyli ponad półtorej godziny. I człowiek się oczywiście zastanawia, jeśli to jest po prostu gag na gagu, czy to ma rację bytu? Czy to nie powinien być short? Czy to nie powinno trwać dwadzieścia minut, kilka gagów, ale uroczo, śmieszne kostiumy, durny humor i tak dalej. I powiem wam, że moje odczucia względem tego i w ogóle względem filmu zmieniały się w trakcie oglądania. To znaczy zacząłem z takim, o kurde, ale to jest ciekawe, ale to jest kreatywne, ale to jest inne i gdzieś po jakichś, powiedzmy, nie wiem, tam piętnastu, dwudziestu minutach zacząłem trochę ziewać. No zacząłem trochę tak sobie myśleć, no dobra, tego się bałem, mamy dużo takich, jest gag, jest gag, gagi same w sobie może i nie najgorsze, ale mówię, okej, brakuje mi czegoś więcej. I gdzieś od połowy, ostatnie tam, nie wiem, z pięćdziesiąt minut, historia zaczęła się tak nadbu- nadbudowywać, narastać, tak po prostu ekspanować, tak dorabiać, tak, tak mnie wciągnęła, że ostatnie pięćdziesiąt minut to siedziałem coraz bardziej tak na zasadzie, wiecie, że po prostu było coraz lepiej, po prostu było coraz lepiej, wkręciłem się na nowo w ten film, miałem taki wkręt, wykręt, wkręt i dlatego też gorąco wam polecam, jeśli możecie sprawdzić, ale przestrzegam, żeby troszeczkę cierpliwie do tego podejść i też przestrzegam, że nie każdemu będzie się podobał taki no slapstickowy humor z specjalnie dziwacznymi i kampowymi, takimi wręcz tandetnymi efektami, ale to, co muszę tutaj powiedzieć, to nie jest chłop na green screenie, który przez półtorej godziny robi ten sam gag. Oj nie. I to tu mam absolutny szacunek do tych ludzi, do tego pana Czelika, Czeslika, czy jak mu tam się powinno czytać. Ten film, szczególnie właśnie im dalej w las, tym więcej, naprawdę jest niesamowicie kreatywny i przemyślany i te sekwencje, które tutaj się dzieją, to wiecie, mogłoby się wydawać, że właśnie mają green screen, dwa kostiumy i trochę lasu i jakoś tam to złączyli. Jest tyle sekwencji, które przypominają naprawdę świetne kino, czy animowane, czy nie, ale kino akcji. Ostatnio mówiłem o debiucie Miyazakiego, bo w naszych kinach jest Lupin trzeci. To samo co tam, niesamowicie kreatywne wykorzystywanie otoczenia, gagi, które jakby jeden gag, gag który na początku filmu jest setupowany i potem spayoffowany, łączy się z innymi i razem tworzą wielkie konstrukcje wewnątrz filmu. Poszczególne gagi i sekwencje, które miksują właśnie, wiecie, prawdziwe otoczenie, czysty green screen, jakieś efekty specjalne na pozór tandetne, to wszystko oni tak miksują, że opowiadają skomplikowane, naprawdę skomplikowane sekwencje slapstickowej akcji. Naprawdę muszę powiedzieć, że są tu momenty, że żeby to piętnaście minut na ekranie stworzyć, ktoś nie tylko miał ciekawy pomysł, ale musiał się nieźle przy tym napracować i to naprawdę się opłaciło, ponieważ te sekwencje były super, po prostu były super i to było dla mnie najbardziej takie ogromne pozytywne zaskoczenie. Bo wiecie, bo zrobić głupi dowcip, że on na początku filmu idzie i wpada w dziurę, po czym idzie dalej i znowu wpada w dziurę, albo próbuje rozpalić ognisko, więc wiatr wieje, to zasłania sobą z tej strony, to nagle wiatr wieje z tamtej strony, więc zasłania z tej. Takie, okej, bardzo proste rzeczy, takie, no, <laughs> urocze. Później to jest tak wszystko nadbudowane, jest tam tyle pracy włożonej, że człowiek się zaczyna zastanawiać, nie, no dobra, to jest niskobudżetowe kino, widać, że to tam robili w pięciu, ale wa, no to chyba jednak nie jest niskobudżetowe kino, bo tak skomplikowane sekwencje z tyloma elementami, żeby to w ogóle miało sens i żeby to jest tyle kreatywnych ujęć. Wiecie, myślałem tu bardziej o czymś takim, jakby to był jakiś, nie wiem, pierwszy film Wesa Andersona, który zrobił za minimalne pieniądze. Naprawdę, tak skomplikowane, ale przemyślane i kreatywne są tutaj sekwencje. Jak, i czasem, wiecie, jest sekwencja, że, że jest jakiś pościg, jest na jakiejś, nie wiem, zjeżdżają na sankach czy coś takiego i można by sobie wyobrażać, że okej, zrobili to jedno ujęcie na green screenie, że siedzi na tych sankach i robi tyle. I, i to, i wiecie, cała sekwencja będzie tak wyglądać, bo mają ograniczenia. Nie! Nagle, kurde, ujęcie przeskakuje na to jakiś taki P O V z jego perspektywy, tak jak jakaś Formuła jeden, bo też jest taki żart, że są dźwięki jak z Formuły jeden. I nagle ta, to ujęcie P O V to jest w ogóle, wiecie, są w innym miejscu, innego dnia, w innej scenografii, gdzie musieli zaplanować, jak to nagrać. I jest takich dziesięć różnych elementów w tej jednej króciutkiej sekwencji. Czyli to nie jest leniwe, okej, wsiadł na sanki, pojechał lewo-prawo, <laughs> tylko naprawdę przemyślane na takiej samej zasadzie, jakbyście mieli, że Tom Cruise w Mission Impossible musiał przemyśleć, jak to zrobić, że najpierw podbiegnie, potem wskoczy na samolot, potem będą kręcić, jak samolot odlatuje z nim trzymającym się, potem coś takiego. Naprawdę na tej samej zasadzie ten film jest zbudowany, oczywiście w tym świecie dużo bardziej niskobudżetowym. Patrzyłem, że sto pięćdziesiąt tysięcy dolców, ale Świetnie wykorzystane. Humor, wiadomo, czasami to są durne żarty, czasami to są klasyczny slapstick, mamy też żarty, e, takie, taki humor absurdalny, wiecie, typu Leslie Nielsen. E, Jest cały miks tego, jest, jest czarny humor, jest oczywiście to groteskowe, jest dużo śmierci, on ciągle zabija te zwierzęta i walczy o przetrwanie, więc niby takie Looney Tunesy, ale troszeczkę jednak, wiecie, trochę idzie bardziej w stronę nierealizmu, ale <laughs> nie jest to bajka dla dzieci, o to mi chodzi, no nie? Także muszę, nie, no muszę powiedzieć, że naprawdę byłem pozytywnie zaskoczony już, szczególnie w tej drugiej połowie i to do jakich w ogóle są takie momenty, nazwijmy to w trzecim akcie, gdzie sobie myślałem, że o cholera, przez pierwsze pół godziny, gdybyście mnie zapytali, zgadnij, co tu się wydarzy dalej, to w życiu bym nie pomyślał, że wyeskaluje do tego, że takie rzeczy będą tutaj miały miejsce. Także to mi się podoba. Podoba mi się to, że film tego typu właśnie nie jest jednostajnym. Zaczęliśmy z jakimś rodzajem gagów i tak półtorej godziny lecimy, tylko właśnie gdzieś tam to zaczyna narastać, zaczyna się rozwijać, że ci ludzie, którzy to robią, nie skończyli na takim poziomie kreatywności jak ten początek, bo gdyby tak skończyli, to rzeczywiście byłbym pierwszy, który by musiał przyznać, że okej, to powinien był być dwudziestominutowy short, a tymczasem nie, oni to rozwijają. Czy perfekcyjnie, czy to będzie dla każdego, czy każdemu z was się spodoba coś takiego? No nie, no na pewno nie, ale myślę, że na pewno warto sp- sprawdzić. I myślę, że to jest jeden z tych filmów, gdzie w świecie, w którym narzekamy na klisze, w świecie, gdzie narzekamy na brak kreatywności, tak? No, ja robię to codziennie prawie, nie? A wy razem ze mną. Ten film zdecydowanie się z tego wybija. Odnosi się do klasycznych filmów Bustera Keatona czy Charlie'ego Chaplina, czy właśnie tam Nagie Bronie Leslie Nielsen, czy Looney Tunes i tak dalej. Miksuje to wszystko, ale w sposób, gdzie ten chłop może wykorzystuje tą konwencję, ale robi to ze swojej kreatywności w sposób naprawdę oryginalny. Znaczy, kiedy ostatni raz, nie, kiedy? Nigdy czegoś takiego nie widziałem w kinie i za to pełen szacun. Także Hundred of Beavers to może nie jest najlepszy film, jaki w życiu widziałem, ale świetnie się przy nim bawiłem, zaskoczył mnie pozytywnie, miał wolniejsze momenty, jest ograniczony pewnie swoją formułą i budżetem, ale naprawdę uważam, że chciałbym od tych ludzi zobaczyć coś więcej, bo czułem się tak, jakbym oglądał pierwszy film, taki dwudziestopięcioletni Wes Anderson, który miał malutki budżet, co zrobił. No i tak trochę się czułem, myśląc o tych jego ujęciach miniatur, o slapsticku, o jakimś takim specyficznym podejściu do tego, jak opisuje akcje i sceny i humor i tak dalej. Także chciałbym więcej od tych ludzi. No, oczywiście, może się okazać, że dadzą mi większy budżet i nic z tego nie wyniknie, może to był taki jednostrzał, a może nie. osiem na dziesięć, naprawdę świetnie się bawiłem. Polecam wam sprawdzić, czy w streamingu, czy w kinie, jeśli macie możliwość. To jest taki film, który naj... myślę, że chciałbym obejrzeć ze znajomymi, luźnym, w luźny dzień. Wiecie, to jest taki film, gdzie jak przez chwilę nie, nie będziecie patrzeć na ekran, to nic się nie stanie, no bo tam gag za gagiem, chłop, gag za gagiem, a chłop się ugania za tymi bobrami. Ale na pewno myślę, że to może być kawał dobrej rozrywki i też fajny taki element, prawda, tego retro kina, które no teraz no nie ma czegoś takiego, już nie robimy takich filmów, a jednak da się włożyć, wziąć to, co stare, połączyć trochę z nowym i zrobić setki bobrów. Czekam na wasze opinie, kto oglądał, dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.